Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnych Daily Newsach, tym razem serwowanych na dwunastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszam serdecznie do oglądania. Przed kilkunastoma godzinami do World of Warcraft zawitał nowy raid, Azshara's Eternal Palace, dostępny w formie normalnej, no i heroicznej. Jak się pewnie domyślacie, heroiczna królowa Azshara i jej równie heroiczni koledzy nie okazali się zbyt wymagającymi przeciwnikami. Cały raid został wyczyszczony w mniej niż dwadzieścia cztery godziny. Pierwszą gildią, która tego dokonała, była amerykańska grupa o słodkiej nazwie Strawberry Puppy Kisses. Tylko czy owa gildia będzie tak samo silna za tydzień, kiedy zostanie odblokowany tryb mityczny, czyli najtrudniejszy z możliwych, a wyścig ruszy na całego? Może tak być, aczkolwiek nie zapominajmy o gildii Method, która zawsze lubi być world first. Rozpoczęła się przebudowa Pagan Online. Dzisiaj na serwerach wylądował pierwszy tak zwany Big Fucking Patch, który, nie bójmy się tego słowa użyć, wywrócił zabawę o sto osiemdziesiąt stopni. Pojawiło się nowe drzewko umiejętności, nastąpił totalny balans gry, naprawiono itemizację, dodany został szósty akt, usunięto niektóre statystyki z gry, przebudowano system craftingu, poprawiono dropy, poprawiono zachowanie potworów i wiele, wiele, w ogóle wiele innych rzeczy. Zmian jest na tyle dużo, że był potrzebny całkowity wipe, czyli reset postaci. Zabawa z Pagan Online rozpoczęła się zatem od początku, no i wyrazy współczucia dla wszystkich osób, które spędziły ostatnie dziesiątki bądź też setki godzin na farmieniu różnego rodzaju przedmiotów, czy przede wszystkim odblokowywaniu postaci. Niemniej uważam, że takich osób było ogólnie rzecz biorąc mało, a to tylko przedsmak, bo w kolejnych tygodniach doczekamy się następnych nowości i zmian, które przygotują nas na oficjalną premierę Pagan Online, oby tylko obeszło się bez dalszych wipe'ów. Mamy dla Was interesujące info bezpośrednio z oficjalnej strony Metina dwa, gdzie zapowiedziano nowy, niesamowity serwer. W końcu uda nam się pograć we własną wersję specjalnego serwera otwartego w Turcji z tym samym układem eventów pobocznych, no i trwałym eventem dusz. Nowy serwer będzie nazywał się Aruba i wystartuje osiemnastego lipca. Przez pierwsze dwa tygodnie będzie tam obowiązywał podwójny bonus do punktów doświadczenia i dropu. No dobra, a co w nim takiego wyjątkowego? No właśnie, układ eventów pobocznych, no i trwały event dusz. Możliwe jednak, że będą istnieć jeszcze inne dodatki, ale na szczegóły poczekamy do przyszłego tygodnia. Wtedy wszystko się wyjaśni. Za nami premiera siódmego dużego dodatku do Albion Online, czyli Percival, bo tak się nazywa, a on zawitał przedwczorajszym popołudniem, co przyniósł oczywiście sporo nowości. Przede wszystkim nowe solowe lochy, dodatkowe opcje kustomizacji, nowe śmiercionośne stworzenia, czyli po prostu nowych wrogów, rozszerzone banki osobiste, próbne bitwy miejskie dwudziestu na dwudziestu graczy, kanały językowe w grze, rozszerzone kryształowe Guild versus Guild, nowe wzory poziomów dla losowych lochów i znacznie, znacznie więcej innych ciekawości. Wszystkie aktualizacje do Albiona były i są darmowe, po prostu ściągacie klienta, no i cieszycie się nowościami, czy to z pozycji komputera, czy też urządzenia mobilnego, bo Albion jest multiplatformowy. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej, no i do usłyszenia już jutro. Cześć!